Legenda o karze czyśćcowej króla Dagoberta. Pielgrzymi udający się rokrocznie do Jerozolimy, przepływając około brzegów Sycylii, witają z daleka ziejący ogniem i dymem wulkan Stromboli, którego ogniste głębiny, jak mówią stare legendy, służą za miejsce oczyszczania dusz zmarłych. Wysepka, jaką utworzyły wybuchy wulkaniczne i szeroko rozlane strumienie lawy, stała się ulubionym miejscem pustelników, synów świętego Pawła i Antoniego, którzy w swych pismach rzeczywiście niezmiernie cenne zostawili świadectwa tyczące się cierpień dusz czyśćcowych. Najstarszy dokument sięga siódmego stulecia, a zatem czasów króla Francji Dagoberta. Biskup z Poitiers Ansoald powracał z Ziemi Świętej. Straszna burza spotkała pobożnego prałata przy brzegach Sycylii. Ratując życie, cała załoga statku zmuszona była zatrzymać się na małej wysepce Stromboli, gdzie spotkano samotnego pustelnika, żyjącego w poście i umartwieniu, z dala od świata. Biskup Ansoald zaczął z nim rozmawiać o Francji, o swej diecezji i wreszcie w rozmowie wspomniano o królu. Zapewne ksiądz biskup nie wie, opuściwszy kraj kilka miesięcy temu, rzekł pustelnik, że król ten nie żyje. Biskup nadzwyczajne okazał zdziwienie, usłyszawszy tę wiadomość. Pustelnik zaś, chcąc przekonać prałata, opowiedział mu widzenie, jakie miał w tych czasach. Kilka tygodni temu, pewnego ranka, będąc niezmiernie zmęczony długim nocnym czuwaniem na modlitwie, zaczął opowiadać starzec, zdrzemnąłem się na chwilkę. Nagle ujrzałem przed oczami czcigodną postać starca, który wziąwszy mnie za ramię, obudził mnie ze snu, wołając: Wstań prędko i rozpocznij się modlić za duszę króla Dagoberta, która stanęła dziś przed strasznym sądem Boga.
Powstałem zaraz, a rozpocząwszy modlić się, ujrzałem na wzburzonych falach Śródziemnego Morza łódkę, w której siedziało kilkunastu diabłów, mając pośrodku króla Dagoberta. Statek zmierzał ku brzegom wulkanicznej Stromboli, skąd wydobywały się potoki gorącej lawy i buchające ogniem kłęby dymu. Nieszczęśliwy król, bity, popychany, mordowany na wszystkie sposoby, jęcząc przywoływał pomocy świętych patronów Francji, Dionizego, Maurycego i Marcina, błagając ich, aby przez pamięć na wspaniałe świątynie, jakie ku ich czci za życia wystawił, ratowali go w tych strasznych okolicznościach. Za chwilę z nieba pokrytego chmurami padła błyskawica, rozegnała szatanów, a zaraz dostrzegłem jaśniejących chwałą wybranych trzech świętych, których przyczyny wzywał nieszczęśliwy król. Ach, ktokolwiek jesteście, zawołał pokornym głosem Dagobert, ratujcie mnie. My dwaj jesteśmy męczennicy Dionizy i Maurycy. Ten trzeci to biskup Marcin Tureński. Ponieważ wzywałeś naszej pomocy, a za życia byłeś nam wiernym sługą, przybywamy na twoje prośby, aby cię wyrwać z rąk szatanów i zaprowadzić do miejsca wiecznej szczęśliwości. Jednocześnie unieśli duszę Dagoberta do nieba, śpiewając: Błogosławiony ten, któregoś raczył wybrać Panie, będzie on wiecznie mieszkał w swych przybytkach, przepełniony szczęściem Twego domu. Na tym skończyło się opowiadanie pustelnika. Ansoald, wróciwszy w krótkim czasie do stolicy swej diecezji, opowiedział wiernym w Poitiers wszystko, co słyszał od świętego pustelnika, którego dzień widzenia zgadzał się najzupełniej z datą śmierci króla. Lud rozczulony taką wiadomością wyrył na pamiątkę treść opowiadania biskupa na marmurowej tablicy, kryjącej śmiertelne szczątki króla Dagoberta. Rzeczywistość pozagrobowego życia według świadectw świętych. Hrabina de Strafford przed powrotem z wyznania protestanckiego na łono kościoła katolickiego często miała sposobność widywania najprzewielebniejszego księdza de la Motte, biskupa z Amiens. Rozmowy, jakie z nim prowadziła, czyniły na tej pani niezmierne wrażenie. Najwięcej jednak rozczuliło hrabinę kazanie księdza biskupa, wypowiedziane u Urszulanek w Amiens w dzień świętego Jana Chrzciciela. Od tej chwili uczuła w sercu gorące i stateczne pragnienie, aby mogła czuć i wierzyć tak, jak ten kaznodzieja, którego słowa zawładnęły jej duszą. Jednak miała jeszcze trochę wątpliwości co do ofiary mszy świętej i czyśćca.
Przybyła więc do świętego biskupa, prosząc o ostateczne rozstrzygnięcie tych dwóch artykułów wiary, dzielących ją jeszcze od nauki Kościoła Powszechnego. Biskup tym razem nie chciał z nią dyskutować ani zwalczać wprost jej uprzedzeń. Użył więc następującego sposobu. Hrabina niewątpliwie zna osobiście, rzekł biskup, protestanckiego biskupa w Londynie. Masz pani do niego zaufanie, zatem proszę bardzo z następującą propozycją odnieść się do niego. Biskup z Amiens powiedział mi pewną rzecz, która mnie bardzo zadziwiła. Mianowicie, że jeżeli wasza biskupia mość może zasadnie zaprzeczyć, że święty Augustyn odprawiał mszę świętą i modlił się za zmarłych, w szczególności za własną matkę, to on gotów przyjąć protestancką wiarę. Hrabina poszła za radą biskupa de la Motte i napisała o tym do swego biskupa. Biskup z Londynu nie odpisał, zadawalając ciekawość pani Strafford ustną odpowiedzią daną osobie, która doręczyła list z polecenia hrabiny. Najoczywiściej, rzekł biskup anglikański, pani Strafford oddycha zaraźliwym powietrzem katolicyzmu, stąd niewątpliwie to, co ja mogę jej odpisać w danej kwestii, nie zaradzi złemu. Milczenie człowieka w tak ważnej materii, który posiadał zupełne zaufanie pani de Strafford, musiało głęboko ją zastanowić i skłonić do przyspieszenia stanowczego kroku. Wkrótce uczyniła ona wyznanie katolickiej wiary na ręce księdza biskupa z Amiens. Przytaczam w tym miejscu wspaniały fragment z wyznań świętego Augustyna, o którym wspominał ksiądz de la Motte. Pewnego dnia moja matka czuła się bardzo osłabioną i niebawem straciła przytomność. Podążyliśmy wszyscy do niej, lecz ona, odzyskawszy zmysły, rzuciła wzrokiem dokoła i poznała mnie i mego brata. Zwróciła się więc do nas ze skargą w głosie. Tutaj pozostawicie waszą matkę? Połykając łzy żalu, nie miałem siły zdobyć się na odpowiedź. Mój brat wyrzekł parę słów pociechy, mówiąc, iż ufa, że matka będzie miała szczęście spoczywać w rodzinnej ziemi. Na to Monika spojrzała na brata ogromnie smutno, jakby chciała dać poznać, że zrozumiała jego myśl. Zwracając gasnący wzrok na mnie, rzekła: Słuchaj, co on mówi. Za chwilę do nas obydwóch obróciła się ze słowami: Pochowajcie to nędzne ciało, gdzie wam się podoba. Nie zadawajcie sobie żadnego trudu. O jedno tylko was proszę, to jest gdziekolwiek będziecie, pamiętajcie o mnie przed ołtarzem Boga. I święty doktor dodaje: Teraz, gdy minęło pierwsze wrażenie bólu, któremu skądinąd można zarzucić uczucia nadto tkliwe i ludzkie, będę Ci oddawał, Panie, imieniem Twej wiernej służebnicy najwyższą cześć i chwałę i płakać będę przed Tobą już nie łzami ciała, ale wylewać będę łzy ducha, jęczącego z bólu na myśl o losie dusz, które w Adamie zgrzeszyły. Chociaż matka moja ożyła w Jezusie Chrystusie, żyjąc na ziemi, pragnęła godnie oddawać chwałę Twemu imieniu żywą wiarą, czystością swych rąk. Jednak nie śmiem twierdzić, że od dnia, w którym odrodziłeś ją w sakramencie chrztu, żadne słowo przeciwne Twej woli nie wyszło z jej ust. Biada najświętszemu życiu, jeśli zapragniesz je sądzić bez współudziału Twego miłosierdzia. Ponieważ wiem, że nie zawsze chcesz, o Boże, dociekać przewinień naszych, przeto mam stateczną ufność, że matka moja znalazła względy przed obliczem Twoim. A więc, o Boże mego serca, chwało moja i życie moje, zostawiam na boku dobre uczynki mej matki, których wspomnienie słusznie mnie raduje, a błagam Cię tylko o przebaczenie jej grzechów. Wysłuchaj mnie za przyczyną krwawych ran tego, który umarł za nas na haniebnym drzewie krzyża, a obecnie siedząc po Twojej prawicy, wstawia się nieustannie za nami do Ciebie. Wiesz, że ona stale w życiu miłosierną była i ze szczerego serca darowywała winy oraz długi, jakie względem niej zaciągnięto. Przebacz więc jej przewinienia, jeśli Ciebie czymkolwiek obraziła w ciągu długich lat, które od Chrztu Świętego w chrześcijańskiej przeżyła wierze. Daruj jej, Panie, daruj, zaklinam Cię i nie wchodź z nią w żadne sądy, albowiem Twoje miłosierdzie przewyższa sprawiedliwość Twoją, a według niezmiennych słów Twoich obiecałeś miłosierdzie dla miłosiernych. Wierzę mocno, o mój Boże, żeś jej okazał w całej pełni swoją niezgłębioną litość. Przyjmij więc w zamian hołd i uczucia najżywszej wdzięczności. Wspomnij, że Twoja służebnica, przechodząc do lepszego życia, nie myślała o ciele, ani o wspaniałych pogrzebu obrzędach lub o drogocennych ciała namaszczeniach. Nie żądała pięknych grobowców. Nie prosiła nawet, aby złożono jej ciało w rodzinnym grobie, jaki sama wybudowała w Tagaście. Upominała się tylko, abyśmy o niej pamiętali przed Twoim ołtarzem w tajemnicy, w której ona za życia co dzień uczestniczyła, wiedząc dobrze, że w najświętszej ofierze przelewaną bywa krew, która jedynie zdolną jest zmazać fatalne piętno naszego potępienia.
Niechże więc odpoczywa w pokoju razem ze swym mężem, oblubieńcem, któremu równie w dziewiczych młodości uniesieniach, jak w smutku i tęsknocie wdowieństwa, wiernej dochowała pamięci. Wszak ona jego sługą i niewolnicą dobrowolnie się stała, aby tylko tą owocną cierpliwością pozyskać jego duszę dla Ciebie. A Ty, Panie, Boże mój, spraw niechaj słudzy Twoi, których za ojców wedle ducha uważam, niech ducha mego synowie, za dobroczyńcę których siebie poczytuję, albowiem moje serce, mój głos, moje pisma są na ich usługi, niechaj wszyscy, którzy czytać mnie będą, pamiętają o Monice, Twojej wiernej służebnicy, i o Patryku, jej mężu. Niechaj wszyscy, co żyją w zwodniczym blasku tego świata, pobożnie wspominają pamięć moich rodziców. Niechaj ostatnia modlitwa mojej umierającej matki ponad jej pragnienia wysłuchaną będzie. Pragnę zapewnić jej pomoc, nie tylko moimi, lecz i modlitwami znacznej liczby osób. A teraz, mając na uwadze świętość Moniki, którą nieomylny Kościół na ołtarze wyniósł, oraz tę okoliczność, że święty Augustyn pisał swe wyznania w dwadzieścia lat po śmierci matki, niewątpliwie lepiej w umyśle naszym przedstawi się nam to, co myślał ten wielki doktor o istnieniu czyśćca i surowości sądów Boga. Widzenie świętej Teresy. W trzydziestym ósmym rozdziale swego życia opisuje święta Teresa następujące zdarzenia. Ponieważ rozpoczęłam mówić o widzeniach tyczących się dusz zmarłych, pragnę zapisać objawienia, jakie Bóg raczył mi udzielić względnie do niektórych umarłych. Powiadomiono mnie o śmierci zakonnika, byłego przełożonego naszej prowincji. Znałam go dawno i wiele usług oddał mi ten dobry ojciec. Wiadomość o jego śmierci była przyczyną wielkiego dla mnie niepokoju. Jakkolwiek był to człowiek wieloma odznaczający się cnotami, lękałam się o jego zbawienie, albowiem przez dwadzieścia lat pełnił urząd przełożonego. Co do mnie żywo się troskam zwykle o tych, co rządzą duszami. Zmartwiona poszłam do kaplicy. Tam zaklinałam Pana Jezusa, aby porachował na rzecz tego zakonnika trochę dobrego, które za łaską Bożą zdołałam uczynić w życiu, a brakującą resztę dopełnił ze skarbu swych nieskończonych zasług oraz aby czym prędzej uwolnił miłą mi duszę z czyśćca.
Gdy się modliłam o tę łaskę z całym żarem, do jakiego zdolna byłam podnieść w tej chwili mego ducha, ujrzałam z prawej strony, jak ta dusza, wydobywszy się z głębi ziemi, uniosła się cała rozradowana i promieniejąca ku niebu. Mimo że ten ojciec umarł w późnym wieku, przedstawił mi się w postaci trzydziestoletniego mężczyzny, jaśniejący światłem, bijącym szeroko świetlanymi promieniami. Ponieważ od miejsca, gdzie ten pobożny sługa Boży zakończył życie, bardzo byłam oddalona, szczegóły tyczące się jego budującej śmierci dopiero po upływie paru tygodni doszły do mojej wiadomości. Wszyscy, co byli świadkami zgonu tego zakonnika, podziwiali zupełną światłość, jaką dochował do ostatniej chwili. Podziwiali łzy żalu oraz uczucia pokory, wśród których oddał Bogu ducha. Święta Teresa w tymże rozdziale pisze: W klasztorze, gdzie przebywałam najdłużej, umarła dwudziestoletnia zaledwie zakonnica, przykład prawdziwej gorliwości, zamiłowania reguły oraz wysokiej cnoty. W krótkim stosunkowo życiu zdążyła przecierpieć wiele. Ciężkie choroby, bolesne dolegliwości trapiły ją nieustannie. Znosiła je ona z nadzwyczajnym poddaniem i cierpliwością, czym istotnie budowała inne siostry zakonne. Na tej podstawie ani chwili nie wątpiłam, że zmarła poniosła z sobą więcej nawet zasług na sąd Boga, jak tego potrzeba do uwolnienia się od czyśćca. To też, gdy odmawiałam w chórze kanoniczne pacierze, w cztery dni po śmierci młodej zakonnicy ujrzałam jej duszę wychodzącą z ziemi, ulatującą ku niebu. Zbawiciel nasz, ciągnie dalej święta Teresa, pozwolił mi oglądać w duchu wielką liczbę dusz. Muszę jednak uczynić tę smutną uwagę, że tylko trzy dusze widziałam, jak prosto szły do nieba, bez chwilowego nawet zatrzymania się w czyśćcu. Dusza pewnego karmelity, zakonnika bardzo wielnie pilnującego reguły, świętego Piotra z Alcantary i ojca dominikanina Piotra Ibanez. Boski mistrz pozwolił mi również przypatrzyć się miejscu chwały paru dusz w niebie oraz oglądać stopień uświęcenia, jakim się wiecznie cieszą. Wielka zachodzi różnica między stopniami chwały błogosławionych w niebie.
Widzenie błogosławionej Marii Małgorzaty. Nie tylko za żywych, celem uproszenia dla nich łaski poprawy życia lub nawrócenia, błogosławiona Małgorzata Maria poświęcała siebie jako miłą Bogu ofiarę, lecz często spełniała to słodkie dla niej posłannictwo, by uprosić pomocy i ulgi duszom czyśćcowym. Najświętsze Serce Jezusa, pisała ona w tysiąc sześćset osiemdziesiątym ósmym roku do matki de Lomer, pozwala często swej nędznej słudze ponosić cierpienia na rzecz dusz czyśćcowych, celem dopomożenia im do zadośćuczynienia boskiej sprawiedliwości. Wówczas cierpię mało, mniej od nich, nie znajdując odpoczynku ani we dnie, ani w nocy. Zresztą w żywocie błogosławionej Marii Małgorzaty, przez nią samą pisanym, znajdujemy pociągający opis paru objawień. Gdy klęcząc modliłam się przed Najświętszym Sakramentem, pisze święta, nagle stanęła przed mymi oczyma osoba cała w ogniu, którego palący żar tak silnie podziałał na mnie, iż mi się zdawało na razie, że sama palę się tym płomieniem. Dusza ta dała mi poznać, jak straszne męki cierpi w czyśćcu, czym wywołała we mnie takie współczucie, iż zalałam się łzami. Powiedziała mi nadto, że jest zakonnikiem benedyktynem, który przez pewien czas słuchał mojej spowiedzi i zalecał częste przystępowanie do Komunii Świętej, za co Bóg pozwolił mu udać się do mnie z prośbą o udzielenie pomocy w jego przerażających ludzkie zmysły cierpieniach. Prosił, abym w ciągu trzech miesięcy przeznaczyła na rzecz jego wszystkie moje dobre uczynki i cierpienia. Obiecywałam mu chętnie uczynić wszystko, o co prosił, naturalnie o ile uzyskam pozwolenie przełożonej. W końcu przyznał się, że przyczyną jego wielkich cierpień była miłość własna, nadmierne przywiązanie do ludzkiej opinii oraz przekładanie własnych interesów nad chwałę Pana Boga. Przy tym okazywał, pełniąc obowiązki powołania, zbyt naturalne przywiązanie do stworzeń, co się niezmiernie Panu Bogu nie podobało. Niepodobieństwem jest dla mnie opowiedzieć stopień i rodzaj tych strasznych męczarni, na jakie w ciągu trzech miesięcy byłam wystawioną. Duch tego benedyktyna nie opuszczał mnie ani na chwilę i zdawało mi się, że go widzę całego w ogniu, co mi sprawiało tak wielką boleść, iż byłam zmuszona jęczeć i płakać prawie bez ustanku. Moja przełożona, kierowana współczuciem, pozwalała mi na ciężką pokutę i sama nakładała je na mnie, zalecając szczególniej dyscyplinę. Pokuty te i z nich płynące zewnętrzne cierpienia, jakie polecano mi ponosić z miłości do bliźniego, pomagały bardzo duszom czyśćcowym.
Po upływie trzech miesięcy ujrzałam go zupełnie w innym stanie. Cały rozpromieniony, pełen chwały i jasności, szedł do Boga po wieczną nagrodę, a dziękując mi z wielką wdzięcznością, obiecał wstawiać się za mną przed Bogiem. Od tej chwili ustały moje cierpienia. Innym razem zobaczyłam zakonnicę zmarłą już od dawna, która oświadczyła mi, że cierpi bardzo w czyśćcu, a nadto, że Bóg w nieopisany sposób zwiększył jej boleść, ukazawszy duszę bliskiej jej krewnej, potępioną w piekle. Z taką gwałtownością i naciskiem domagała się dusza tej zakonnicy pomocy ode mnie, że naprawdę chwilki nie miałam spokoju. Mówiła mi wciąż: proś Boga za mną, ofiaruj Mu twoje cierpienia, które w połączeniu z męką Pana Jezusa przyniosą ulgę moim cierpieniom, jakie wypełnisz do pierwszego piątku miesiąca maja, w którym to dniu przyjmiesz komunię świętą w mojej intencji. Spełniłam wszystko za pozwoleniem przełożonej, czego żądała ode mnie ta nieszczęsna dusza. Z powodu tego moje cierpienia nad wyraz wzrosły. Pod naciskiem tych niepojętych w sile dolegliwości nie znajdowałam ani ulgi, ani pokoju. Doszło wreszcie do tego stopnia, że kładąc się do łóżka, wydawało mi się, iż widzę biedną zakonnicę stojącą koło siebie i słyszę słowa: ty leżysz wygodnie w łóżku, przypatrz się mej ognistej pościeli, na której znoszę niewypowiedziane męki. I Bóg dał, że w duchu zobaczyłam to straszne posłanie. Ilekroć razy padnie mi to na myśl, drżę jeszcze z przestrachu. Największy ból, mówiła, sprawia mi rozrywanie serca żelaznymi ognistymi hakami, jako kara za myśli i słowa szemrzące i krytykujące moich przełożonych. Mój język toczą robaki na zadośćuczynienie za moje uchybienia przeciwko miłości bliźniego. A za niewstrzemięźliwość w języku, patrz, jak mam poranione usta. Ach, jakżebym pragnęła, aby wszystkie dusze poświęcone Bogu mogły się przypatrzyć mojej męce. Niewątpliwie strzegłyby się pilnie przed wadami, których odpokutowanie tyle cierpień kosztuje. Jeden dzień w doskonałym milczeniu spędzony przez was, miłe memu sercu zakonne siostry, uleczyłyby rany moich ust. Drugi dzień poświęcony przez was praktyce doskonałej miłości bliźniego, bez popełnienia najmniejszej winy przeciwko tej cnocie, uleczy mój język. Gdybyście wreszcie trzeci dzień przeżyły bez najmniejszego szemrania przeciwko osobie waszej przełożonej, wnet moje serce zostałoby ukojone.
Stosownie do przyrzeczenia ofiarowałam komunię świętą za tę biedną duszę. Oznajmiła mi ona wkrótce, że jej okrutne męki w znacznym stopniu się zmniejszyły. Jednak długie czasy przebywać musi w czyśćcu dla odcierpienia kary przeznaczonej duszom leniwym w służbie Pana Boga. Widzenie Marii Lataste. W naszych czasach Maria Lataste, zakonnica, będąc doskonale ugruntowaną w cnocie, pozostawała w ciągłym połączeniu ze światem duchów. Gdy odbywała zakonną próbę, tak zwany postulat, w parę tygodni po przybyciu do zgromadzenia ukazała się jej dusza z czyśćca, w której ona poznała jedną ze zmarłych zakonnic. Przytaczamy dosłowne opowiadanie o tym zdarzeniu przełożonej klasztoru. Nie chciałam uwierzyć w rzeczywistość wypadku, sądząc, że Lataste prawdopodobnie uległa zwodniczej wyobraźni. Ona zaś pokornie zamilczała i bynajmniej nie usiłowała przekonać mnie o prawdzie swoich słów. Zapytałam jej, jak wyglądała osoba, o której siostra mówi, że ją widziała. Postulantka z taką dokładnością opisała mi najdrobniejsze szczegóły tyczące się rysów i całej zewnętrznej postaci, że na podstawie tych danych od razu poznałam jedną z naszych sióstr, która, budując nas wszystkie przykładem świętego życia, umarła parę tygodni przed wstąpieniem siostry Lataste do naszego domu. Nie wymówiłam jednak jej nazwiska. Czy ta dusza, pytałam dalej, dała siostrze jakiekolwiek zlecenie? Oto jej słowa, odpowiedziała Maria Lataste. Jestem ta, którą wśród was nazywają matką E D B. Właśnie ją poznałam. Bóg swej dobroci wysłał mnie do ciebie, Mario. Ty możesz modlitwą złagodzić moje cierpienia oraz skrócić ich czas. Nie mogę się cieszyć jeszcze wiecznym błogosławieństwem z powodu pewnego zaniedbania w praktykowaniu miłości Pana Boga, co jest wielkim nieszczęściem, zwłaszcza dla zakonnej duszy. Następnie dla ostrego i przykrego obchodzenia się z niższymi ode mnie osobami, niestety nadto raniłam w życiu cnotę miłości bliźniego. Nie mogę sobie przypomnieć trzeciej przyczyny, ciągnęła dalej siostra Lataste. Zdaje mi się, że głównym i jedynym cierpieniem tej biednej duszy było niezmierne pragnienie oglądania Pana Boga.
Dowiedziałam się, dodała siostra Lataste, że archanioł Michał przychodzi jej wielce z pomocą oraz że wysoki stopień chwały i wyróżniające miejsce, jakie ma zajmować w niebie, wymagają pewnego rodzaju doskonalszego oczyszczenia. Otóż w papierach pozostałych po zmarłej zakonnicy odnaleziono zapewnienie uczynione w formie ślubu, mocą którego zobowiązywała się ona w każdej okoliczności życia sięgać najwyższego stopnia doskonałości i stale postępować w obecności Pana Boga i działać zawsze jedynie z miłości i dla miłości Pana Boga. Ta obietnica, zdradzająca zarazem wielką gotowość serca tej, co ją złożyła, oraz stopień wysokiej świętości, do jakiego powoływał ją Bóg, usprawiedliwia pod pewnym względem rodzaj wynagradzającego oczyszczania wspomnianej duszy, które bezwarunkowo wydaje się być zbyt surowe dla zwykłych i pospolitych niedokładności w cnocie. Maria Lataste, kończąc za moim pozwoleniem opowiadanie, pisze przełożona, imieniem śpiącej matki B, prosiła mnie o nakazanie całemu zgromadzeniu zachowywania w ciągu dziesięciu dni wyjątkowego milczenia oraz o praktykowanie cnoty miłości bliźniego. Bezzwłocznie poleciłam spełnienie tego, o co mnie proszono. Za kilka dni nieboszczka pokazała się znowu poczciwej siostrzyczce w chwili przyjmowania Komunii Świętej. Tym razem jaśniała pełnością chwały i szczerze dziękowała Marii Lataste. Odtąd mówiła mi ona często: ach, jak tę duszę ukochał Bóg, jakież wysokie miejsce zajmuje w niebie.
Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.